Siemano wszystkim, witam Was w kolejnym materiale z Clash of Clans. W tym materiale pokażę Wam fajną strategię na TH14, którą w łatwy sposób można opanować i się nauczyć. Jak widzicie, tu już mam przygotowane, wymaksowane TH14. Trochę oczywiście zwlekałem z tym materiałem właśnie do momentu wymaksowania swojego konta, no bo jakby nie patrzeć, trochę mi brakowało właśnie takiej wymaksowanej wioseczki, natomiast teraz już wszystko jest jasne i po update'cie mogę Wam tą strategię przedstawić. Oczywiście tutaj mały przerywnik, mała ważna uwaga. To, że wszedł update z TH17 i z Minion Prince'em jako nowym herosem, nie zmienia tutaj podstaw, jeżeli chodzi o tą strategię, bo planowałem już to nagrać troszkę wcześniej przed update'em, no akurat tak wyszło, że się nie udało. Natomiast to, co teraz dzisiaj Wam przedstawię, no to śmiało można wykorzystywać jakby domyślnie bez tych wszystkich nowych dodatków. Jak się prezentuje strategia? Ja ją roboczo nazwałem Clone Drag, dlatego że ona się opiera głównie na smokach, jak widzicie, i na klonach. Jeżeli chodzi o wkład do CC, no to tutaj mamy balony, klon, blimp, to jest podstawa. Jeżeli chodzi o własne maszyny, no to skupiamy się głównie na blimpie, bo to jest dla nas najważniejsza maszyna, oraz stricte na smokach. Jeżeli chodzi o czary, no to tak jak widzicie, dwa lightningi, rage, freeze, klon, trutka i overgrowth spell. Jeżeli chodzi o herosów, no to tak jak wspominałem wcześniej, ja mam tutaj czterech domyślnych. Warden oczywiście ustawiony na powietrze. Jeżeli ktoś chciałby użyć nowego Minion Prince'a, to może to zrobić, aczkolwiek szczerze nie próbowałem osobiście z nim atakować, więc tutaj ciężko jest mi podpowiedzieć, za którego herosa moglibyście go sobie podmienić. Strzelałbym, że raczej bym go podmienił za królową lub za króla, ale to już tak naprawdę zostawiam Wam do Waszych jakby testów. Ja testowałem w ten sposób, atakowałem w ten sposób, także ja jakby nie potrzebuję tej zmiany, żeby koniecznie używać nowego herosa. Jeżeli chodzi o przypisane pety, jak i Hero Equipment, to już Wam pokazuję. Na królu mam przypisanego jaka oraz z equipmentu mam buty wraz z piłką. Na królowej mam unicorna, jednorożca, tak, z Giant Arrow i Healer Puppet. Opcjonalnie można tutaj na królowej użyć zamiast Giant Arrowa Frozen Arrowa, jeżeli ktoś chce, bo ten Giant Arrow nie jest wymagany, choć jak wiadomo się przydaje. Można też do Healer Puppeta jako drugi equipment wziąć sobie lustro, ale wiadomo, ciężko, żeby ktoś miał wszystkie epiki, więc jeżeli ktoś nie ma, może użyć tych właśnie tutaj ogólnodostępnych. Na Wardenie mam przypisaną sowę oraz dwie książki.
I tak raczej bym zostawił, nic bym tutaj nie kombinował i nie zmieniał. No a na czempionce standardowo Lassie jako ostatni pet, który zostaje, bo nie ma większego wyboru na TH14, a z equipmentu tarcza oraz Hog Rider Puppet. No dobrze, jak to w ogóle wychodzi w praktyce, zaraz Wam opowiem. Czy jeszcze coś można by tutaj było zmienić, jeżeli ktoś uważa? Ano można by było. Można by było na przykład pokusić się o skasowanie tego jednego freeza i overgrowth spella na rzecz kolejnego klona i atakować na 3 klony, bo też tak próbowałem i też tak wychodzi. Natomiast jeżeli ktoś nie czuje się pewnie i potrzebuje większej asekuracji, to może właśnie wykorzystać ten tutaj przedstawiony model. Można także zrezygnować, zostawiając oczywiście overgrow'a, można zrezygnować z trutki oraz freeza na rzecz nowego czaru, który się pojawił, czyli Revive Spella. Tylko że wtedy musimy go wziąć oczywiście do CC, więc wtedy już trzeba kombinować troszkę inaczej, na zasadzie wziąć klona swojego, tak, i wtedy na przykład jednego Lightninga sobie skasować z własnych spelli, wziąć go do CC wraz z Revive Spellem, ale to już jak kto woli. Ja zostawiam tak, tak atakowałem, tak mi to tutaj wszystko się ładnie zgrywało i wychodziło, więc tak to Wam pokazuję. Przechodzimy sobie tutaj do oczywiście replayów i teraz tak, na jakiej zasadzie działa ta strategia? Przede wszystkim z racji, że to są smoki, no to wiadomo, dla nas najgroźniejszymi w zasadzie budynkami są Air Sweepery, Air Defense'y, Scattershoty, tutaj też Single Inferno będzie nam robiło pod górkę, ewentualnie X-Bow, jeżeli są ustawione na powietrze. Natomiast ja skupiałem się tutaj na jednym kluczowym dla mnie przynajmniej budynku, jakim jest orzełek. Dlatego, że on, wiadomo, ma obszar całej wioski. Nawet jeżeli nie udałoby mi się, powiedzmy, skasować innych ważniejszych budynków, czy równie ważnych, no to jednak wolę skupić uwagę właśnie na tym orle, żeby on mnie gdzieś tam nie punktował, powiedzmy, mając to z tyłu głowy w trakcie ataku. Dlatego ja Wam tutaj staram się rozrysować akurat na tym przykładzie. Orzeł mamy usytuowany tutaj, tak, dlatego już wiem, że ten atak powinienem rozpocząć od tej strony, żeby wiadomo jak najłatwiej, jak najszybciej do tego orła tutaj sobie dolecieć. W związku z tym, że mamy akurat air sweepery ustawione tak jak widać, jeden w tym kierunku, a drugi w kierunku przeciwnym, tak, no to tutaj ta strona nie będzie stanowiła problemu, jeżeli chodzi o dmuchawy. Natomiast co ważne, my mamy blimpa. Blimpa, który przede wszystkim musi dolecieć do TH i to sobie warto zapamiętać. Po to go w ogóle mamy i po to go używamy, że musimy za wszelką cenę doprowadzić do tego, żeby on pod te TH doleciał. W tym celu wykorzystujemy Ability Wardena. Musimy to tak skoordynować, żeby właśnie mieć gwarant tego dolecenia pod TH. W związku z czym, jeżeli ten blimp tam musi dolecieć, no to dobrze by było sobie jednego Air Sweepera skasować. Po to mamy przewidziane właśnie aż dwa lightningi w tym składzie naszym, żeby sobie jednego z tych sweeperów skasować. Ja w tym przypadku postawiłem na tego sweepera, dlatego że jeżeli mam puścić blimpa, który mi poleci albo z tej strony, albo z tej strony, no to najbardziej, powiedzmy, odcinając sobie nawet bazę w ten sposób, tak, skupiając się jakby na jej prawej części tutaj, no to ten właśnie sweeper tu stanowi mi największe zagrożenie dla moich potencjalnych balonów. Więc dobra, lecimy sobie z atakiem powoli. Ja jeszcze będę oczywiście omawiał w międzyczasie dodatkowe rzeczy. Jak widzicie, usunąłem sweepera, wyrzucam sobie parkę, bo teraz muszę zrobić mały oczywiście stop. Dlaczego tak w ogóle postanawiam? Otóż, jeżeli atakuję od całego boku, to staram się nie wyrzucać na całym boku smoków, tylko je jakby skondensować, czyli podzielić jakby ten bok na dwie części. I teraz staram się, żeby po prostu jedną taką ćwiartkę, tak, jakby do tego wykorzystać moją parkę, moich herosów, a właśnie drugą ćwiartkę wykorzystać do tego smoki. No i teraz tak, z reguły korzystam, jeżeli już jak chcę rozwalić jedną po prostu tą ćwiartkę, no to wykorzystuję sobie dwa smoki do tego, żeby jeden mi tu odciął po prostu z boku budynek, żeby moi herosi nie poszli oczywiście po zewnętrznej, po obwodzie, bo tego nie chcemy. My chcemy, żeby oni weszli do środka. Natomiast z drugiej jakby strony jeszcze tej ćwiartki wykorzystuję drugiego smoka, którego zadaniem jest na przykład rozwalić ten budynek, tak? I wtedy tutaj mamy dwa rozwalone, dzięki czemu wszystko się kondensuje tylko w tym narożniku i wchodzi tu do środka. Natomiast resztę smoków właśnie wyrzucam tutaj od góry, dzięki czemu mam podzielone na zasadzie numer 1 ćwiartka, no to są pozostali herosi, czyli król, królowa i po chwili dorzucona czempionka. Czempionka dorzucona po chwili, wiadomo, dlatego żeby defensywa nie skupiła uwagi na niej, tylko właśnie na królu, jako na tankerze. Dlatego jest najpierw król, zatem jest królowa, potem po chwili czempionka, No i smoki na odcięcie, żeby wiadomo, ta parka się nie rozeszła. No a tutaj w ćwiartce powiedzmy numer 2 wyrzucam smoki, tak, które sobie ładnie tutaj wchodzą. Do tego jest właśnie Warden za nimi i do tego jest właśnie po chwili dorzucony blimp, kiedy powiedzmy ta pierwsza fala i nawet może druga fala budynków jest ubita. To tak w dużym skrócie. I teraz tak, lecimy sobie dalej z atakiem. Dlatego poniekąd mam założone właśnie buty na królu jako jego equipment, to właśnie widzicie, po to, że gdy on się zbliża do murku, tak, czy powiedzmy ta pierwsza faza budynków została już wyczyszczona, on musi wejść głębiej, mogę właśnie łatwo to zrobić, dzięki czemu królowa też mi wchodzi do środka i właśnie nie idzie ta parka po obwodzie, tylko jak widzicie, ona tutaj sobie ładnie działa, wykorzystując właśnie ten equipment króla, tak, te ability. Jak widzicie, król nie dość, że otworzył ładnie przejście, herosi mogą wejść do środka, tutaj podziałać z tymi powiedzmy groźniejszymi budynkami, to jeszcze wykorzystując właśnie skok tej piłki, Spiky Balla, osłabia lub nawet ubija dodatkowe budynki. Wiadomo, że tutaj znowu mały przerywnik, warto tą strategię ćwiczyć, jeżeli mamy przede wszystkim wojsko, czary, herosów i maszyny na maksa i dobrze by było, żeby ten equipment też był na maksa. U mnie ten equipment no, wygląda tak, jak wygląda, dlatego że jest to moje poboczne konto, więc na nim też nie skupiam jakoś dużo uwagi i wiadomo, że to no, jest słabsze, ale jeżeli u Was macie jakby główne konto jako TH14 i macie już wymaksowane equipment lub przynajmniej powinniście mieć część z niego wymaksowaną, no to dobrze by było właśnie, żeby akurat były wymaksowane te, które się tutaj przydadzą, czyli tak jak właśnie Wam teraz wszystkie po kolei pokazuję, no bo dzięki temu wiadomo, ta przewaga, ta siła ognia będzie większa. No i tak jak mówiłem, parka sobie już tutaj odcina ładnie jedną ćwiartkę, tu już za chwilę skatecz odpada, więc jeden kluczowy budynek dla smoków w zasadzie już przestaje istnieć, tak, jest ładnie tutaj cała ta ćwiartka wyczyszczona, mam już prawie 20%, a dopiero wyrzuciłem w zasadzie wojsko. Tutaj smoki, jak widzicie, z boku też odcięły, żeby te smoki się aż tak nie rozchodziły, co jest wiadomo kluczowe, no bo smoki atakują każdy rodzaj budynków, więc trzeba je po prostu jakoś tak skompensować w środku, żeby one właśnie nie rozleciały się na boki, tylko w tej silnej grupie starały się wejść do środka. Jest dorzucony Warden, jest już dorzucony blimp i z blimpem czekamy tak możliwie jak najdłużej się da, żeby odpalić właśnie ability Wardena, nieśmiertelność, żeby ten blimp jak najdłużej wytrzymał. Czyli staram się po prostu odpalać go, gdy blimp już jest na skraju tej aury Wardena, żeby on ją jeszcze chwycił. Co jest tutaj pomocne, to pewnie możecie zauważyć, jeżeli nie wiecie, w którym momencie już jest ten jakby właśnie ostatni moment na użycie ability Wardena, to jeżeli macie chwilę, macie dobry refleks, macie czas na to, żeby to przyuważyć, to zwróćcie uwagę na cień, który jest pod blimpem. On Wam fajnie pokaże, w którym miejscu właśnie ten blimp się znajduje. Jeżeli on już właśnie będzie tutaj na granicy tego okręgu Wardena, to wtedy sobie używamy abilitki. Tak jak ja tu mniej więcej Wam właśnie pokażę w tym ataku. Widzicie, cień dobija już do granicy i wtedy używam właśnie ability Wardena, żeby ten blimp właśnie miał gwarant tego, że doleci do TH. Oczywiście wspomagam się tutaj freezem, wspomagam się abilitką królowej. W międzyczasie szykuję sobie dwa klony oraz rage'a właśnie pod TH, tak żeby te balony, które doleciały, możliwie jak najbardziej stanowiły taką wręcz chmarę czy chmurę i wykasowały przede wszystkim TH. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że słabo to wychodzi, bo one za wiele nie zrobiły. Ale zwróćcie uwagę, że tutaj one tak naprawdę zrobiły o wiele więcej niż musiały, bo przede wszystkim wyciągnęły TH, wyciągnęły tutaj pułapki powietrzne, tak, ubiły TH i aktywowały tą trutkę, którą TH zostawia, a o to też w tym przede wszystkim chodzi, żeby ona zdążyła już się jakby wyczerpać, usunąć, zanim dolecą tam smoki. Wszystko to oczywiście, co zrobią potem balony in plus, jakiekolwiek dodatkowe budynki rozwalą, niezależnie od tego, jakie to są budynki, to wszystko jest dla nas no, bardzo duże value, jak to się fajnie mówi z angielskiego, bardzo duża po prostu wartość dodana w tym ataku, no bo dzięki temu smoki, które i tak by wszystko atakowały, nie ugrzęzną w środku, mają łatwiej, tak, no bo jest mniejsza ilość budynków, mniej budynków defensywnych je bije, jeżeli zostaną ubite, no i ogólnie też nie będziemy musieli walczyć z tą presją czasu, bo wiemy doskonale, że mamy 3 minuty tylko na atak, więc zdążymy tutaj na 100%. Jeżeli chodzi o ability królowej, no to ja staram się wykorzystywać Giant Arrow nie tyle, żeby ubić Air Defense'a, zwłaszcza że i tak nie mam wymaksowanej jeszcze tej abilitki, tego equipmentu, co po prostu staram się wykorzystywać ją tak, żeby możliwie jak najwięcej budynków naruszyć, uszkodzić, tak żeby właśnie te smoki potem miały łatwiej, dlatego też właśnie wykorzystałem chwilę wcześniej, jak królowa właśnie była skierowana, tak jak widać, centralnie do środka bazy i wtedy ładnie na przestrzał to wszystko było tak tutaj użyte mniej więcej w tym kierunku, co zresztą widzieliście na replayu.
No i teraz tak, jak zresztą widać, do końca replayu jeszcze została minuta. My tak naprawdę mamy bardzo dużo wojska, które przeżyło, które ma full HP, co tutaj widać, zwłaszcza po tej chmarze smoków, bo tutaj niewiele ich zostało ubitych. Tu jeszcze dwa są ładnie w centrum, z królem sobie wchodzą. Tutaj czempionka działa razem z Wardenem i z resztą smoków. Tu królowa jeszcze stara się coś wyczyścić. Oczywiście Single Inferno jest obca królowa, więc za wiele tu już ona nie podziała, natomiast mimo wszystko udało się dzięki niej też ładnie właśnie te budynki naruszyć za pomocą Giant Arrow i też sobie trochę poczyścić. No i już mamy 63% zniszczenia wioski tak naprawdę, a ten atak można powiedzieć, że dopiero nabiera tempa, on dopiero przechodzi w tą fazę taką główną, tak? No i jeszcze w zanadrzu mamy Overgrowth Spell właśnie po to, żeby móc jak najłatwiej tym smokom ułatwić zadanie, o ile tak mogę powiedzieć, takie masło maślane troszeczkę wyszło, ale gdzie go używamy? No po prostu w tej drugiej części wioski, w zależności od tego, gdzie go potrzebujemy. Ja bym go nazwał takim troszeczkę lotnym czarem, takim właśnie zabezpieczającym. Czyli na przykład bardzo fajnym miejscem, gdzie można by go było użyć, jest na przykład miejsce tutaj, tak? No bo mamy Air Defense'a, który jest dla nas bardzo, że tak powiem, upierdliwy. Do tego jest Archer Tower, do tego jest Wizard Tower, tak? Nawet głupi kanon, który smokom oczywiście nic nie zrobi, no ale parce herosom już może zrobić, no bo herosi są na ziemi. Przez to tak naprawdę ta chmara smoków, która sobie tutaj idzie i ona będzie zakręcała, ona tu ma full HP, jak widać. Jej tu się nic nie stanie, nawet jeżeli ten Air Defense będzie bardzo mocno tam ich trącał i naruszał, ale tu już w końcowym etapie, powiedzmy, wioski bardzo się właśnie to przyda, ten Overgrowth Spell, żeby właśnie tutaj chwycić, żeby te smoki mogły sobie tutaj, powiedzmy, dopalić całą flankę do końca, czy nawet tutaj sobie ściąć tędy, wyczyścić i wtedy się skupić właśnie z jednej i z drugiej strony na całej tej końcówce. Dobra, przyspieszamy ten atak, bo tutaj dużo, dużo rozmawiam, no ale też staram się Wam właśnie wytłumaczyć możliwie jak najlepiej, jak to powinno działać i dlaczego przede wszystkim tak to powinno działać. Jak widzicie, CC już tutaj jest ubite. Oczywiście Ice Golem troszeczkę mi przytrzymał czempionkę, ale nic się takiego poważnego nie stało. Królowa oczywiście padła, ale tu na odsiecz przybyły i smoki, i król, więc tutaj powiedzmy zagadany jest w cudzysłowie ten sektor. Mniej więcej też już został wyczyszczony, królowa padła, Bomb Tower padł, Tesla padła, król się jeszcze bardzo mocno trzyma fajnie, tutaj czempionka jeszcze dobija tą defensywę w międzyczasie, jak smoki tutaj pracują z tą pasywną defensywą, czyli ze wszystkimi magazynami, czy CC, czy innymi budynkami, które mają znaczną ilość HP i potrafią ten atak zwolnić. Czempionka oczywiście tutaj już sobie padła, Overgrowth wrzucony, tak jak właśnie mówiłem, na ten ostatni sektor, dzięki czemu te smoki mają jakby przede wszystkim spokój, no i czas na to, żeby właśnie dopalić sobie tę resztę budynków takich troszeczkę nieistotnych, tak, nie mających wpływu właśnie na zadawane obrażenia, bo są to budynki z reguły neutralne lub jakiś kanon, który nie za wiele tam im działa, a dzięki temu też król zyskał czas, żeby właśnie przebić się przez ten murek, no i tutaj też już może pomagać w środku właśnie w ubijaniu chociażby tego Wizard Towera, czy innych właśnie budynków, no i z dużym zapasem atak kończymy, wioska spalona, dziękuję, do widzenia, można się rozejść. Jak widzicie, bardzo fajnie to wychodzi. Nie jest to wcale takie trudne, jakby się mogło wydawać. No i drugi replay. Tutaj też na chwilę się zatrzymam na początku, no bo sobie to wszystko szybko rozrysujemy, czyli podstawa. Gdzie znajdują się air sweepery? Mamy tutaj jeden, można powiedzieć, na dole wioski, drugi tak samo, ale po lewej stronie. No, czyli już wiadomo, że będziemy atakować albo z tej strony, albo z tej. Standardowo wybieram oczywiście stronę numer 1, tak żeby było łatwiej, dlatego że tutaj mamy orła, więc szybko możemy go rozwalić. Przy okazji jest tutaj Air Defense, przy okazji jest tutaj Scatter Shot, więc nam się ładnie to układa. Dodatkowo tu jest drugi Air Defense, jest Single Inferno, więc można też sobie ładnie to wykorzystać. Co za tym idzie, jeżeli wchodzimy od strony numer 1, tak, jeszcze raz dla przypomnienia, strona numer 1 i strona numer 2. Jeżeli wchodzimy od strony numer 1, no to siłą rzeczy, jeżeli mamy jednego sweepera skierowanego w tę stronę, którą jakby nam zależy, jest to pozytyw, bo atakujemy od pleców, a drugi tutaj atakuje w lewo, no to ten jest oczywiście bardziej nam nie na rękę, więc kasujemy tego z lewej strony, a tego sobie zostawiamy, nie? Więc przechodzimy już do samego ataku i znowu zasada działania ta sama. Najpierw usuwamy, potem dorzucam parkę ze smokami na odcięcie, parkę jeszcze, bo to też jest ważne, też o tym nie wspominam, w zasadzie parkę herosów, no bo mamy ich tutaj już trzech, a nie dwóch, dorzucam, przynajmniej staram się zawsze dorzucić z tej jakby łatwiejszej strony. Tak, no bo jak sami tutaj widzicie, w tym narożniku może i mamy Air Defense'a, ale mamy Single Inferno wraz z niższym TH, niższym TH, przepraszam, niższym Archer Towerem, które szybciej atakuje, więc jest w stanie nam szybciej ubić niepotrzebnie tą królową czy króla, przez co no możemy tutaj za mało wyczyścić przed użyciem ability lub przed po prostu śmiercią danego herosa. Dlatego tutaj mamy łatwiej, no bo jest Multi-Inferno, więc nie zada aż tak dużo obrażeń. Jest Wizard Tower, jest Archer Tower, ale z tym sobie już tutaj król chociażby poradzi, przyjmując obrażenia i królowa też sobie da radę, a jeszcze przecież dorzucimy czempionkę, więc nie jest źle. Tutaj smok też pozwala skupić na sobie uwagę jeden zarówno jak i drugi.
Tutaj co prawda no ten król już widzę, że ucieka właśnie na lewo, dlatego szybko ten smok tutaj tą kopalnię rozwala, żeby tylko ten król właśnie nie uciekł. No i tutaj też pomogło ability. Celowo użyłem trochę, można powiedzieć, za wcześnie tego ability, no ale sami widzicie, wyczyściło na tyle dużo budynków i otworzyło murek, że król skręcił do środka, przez co przyjął na siebie i Multi-Inferno, i X-Bowa, i Scattershota, i dla nas to jest właśnie plus, bo dzięki temu ta parka skręca w środek tak jak miało być, no i król tankuje na tych cięższych budynkach defensywnych tak jak miało być i pomoże w ich wyczyszczeniu. Czempionka po chwili dorzucona, do tego tutaj dorzucona reszta smoków, CC już widzę jest aktywowane, więc szybka trutka po wyrzuceniu Wardena, chwilę odczekane przed wyrzuceniem blimpa, tak żeby ta pierwsza powiedzmy fala budynków została już zneutralizowana, dzięki czemu ten blimp jest w stanie troszkę głębiej wlecieć, zanim będę musiał użyć ability Wardena, bo w tym momencie też sobie na tym przeoszczędziliśmy. Klony dorzucone, tutaj też warto zwrócić uwagę, na chwilę robię stop, nie rzucam klonów jeden na drugi, tylko rzucam klony obok siebie, tak żeby możliwie w miarę jak najwięcej pokryć tutaj tego terenu, bo dzięki czemu balony, które wypadną z tego blimpa nad TH, one się po prostu rozejdą we wszystkich kierunkach i przez to, że one się rozchodzą tak jakby dookoła w kształcie takiego koła, jak one wyskakują, no to jak mamy dwa klony koło siebie, no to to wszystko się tak, wiecie, rozchodzi we wszystkich jakby możliwych kierunkach. A tak jak mamy tylko powiedzmy jednego tego klona i na to narzucimy drugiego, no to w takim małym po prostu obrębie to się rozejdzie. A tak pokrywamy większą część terenu, dzięki czemu już na start bijemy znacznie większy obszar, nie? Dla przykładu tutaj Wam narysuję, jakbym wyrzucił tylko tu klony, no to te klony, one mi sklonują powiedzmy balony na zasadzie takiej, nie? Troszkę więcej. A tak, gdy mam powiedzmy klona tutaj i jeszcze klona tutaj, no to widzicie, jaki się robi powiedzmy kwadrat, no to dzięki temu te balony, które się rozejdą, to pokryją aż taki kwadrat. Zresztą zaraz to zobaczycie podczas samego ataku, jak to się rozejdzie i zobaczcie, co to się robi, jaka tu jest chmara, tak? Jest ładnie wyczyszczone, nawet jak to wszystko szybko pada, oczywiście przez pułapki, czy przez tą trutkę w TH, no to tak jak mówiłem, nie ma to większego znaczenia, bo najważniejsze jest, że jest ubite TH i jest właśnie ta trutka z TH jakby aktywna, która zdąży już jakby się wyłączyć, zanim smoki tam dolecą. Rzucony overgrowth, tak żeby właśnie smoki nie poleciały na górę, bo tam się ładnie królowa zajmuje tym segmentem z królem.
Więc tutaj smoki sobie ładnie miały chwilę jakby odetchnięcia, w środku mogły sobie to wszystko doczyścić, potem razem z królową dokończyły już dzieła zniszczenia, no i w ten sposób potem się ładnie wszystko zeszło na sam koniec tutaj razem z królem. Przyspieszymy sobie jeszcze tutaj ten atak i jak widzicie też nadal z zapasem zostało to zrobione. Myślę, że tutaj nie ma nic więcej do powiedzenia i na koniec ostatni replay, bo tylko trzy wioski swoje takie mam, żebym mógł niestety pokazać, albo stety. Natomiast nie ma się tutaj czego obawiać. Na większości layoutów to wychodzi i sami widzicie, że czy powinniście zauważyć, że jestem aktualnie w Tytanie, nawet tak naprawdę w Legendzie na spokojnie, jak próbowałem jeszcze za czasów TH16 Max, kiedy nie było TH17 przed update'em, no to tak na spokojnie tą strategią byłem w stanie się utrzymać na poziomie 5100-200 puszek taką TH14. Więc nie ma w tym nic takiego super, nie wiem, trudnego czy ciężkiego, że nie można zajść wysoko. Można tak naprawdę tutaj zrobić wszystko, jak już legendę nawet można wbijać tą strategią. No i teraz tak, kolejna wioska, kolejne podejście. Zaczynamy znowu. Sweepery, gdzie są, jak pracują, w którą stronę dmuchają. Oczywiście tutaj wychodziłoby na to, że mamy taką lukę w środku do wykorzystania, żeby wlecieć tędy, aczkolwiek uważam, że nie wykorzystałbym akurat jej, dlatego że z reguły jest tam tornado, więc poszedłbym właśnie inaczej. Ubiłbym tego sweepera, bo dzięki temu tutaj jeszcze mamy TH, no i mamy orła, więc możemy sobie wlecieć na spokojnie z tej strony. Blimp sobie tu na spokojnie doleci, a smoki sobie polecą w tę stronę i tego orła ubiją. Albo nawet smoki sobie jeszcze polecą z tej strony i tu przynajmniej ubiją razem z balonami. Nie pamiętam już, jak tu konkretnie zaatakowałem, ale zobaczymy to sobie wszystko właśnie na przykładzie. Ale dokładnie tak jak mówiłem, ten sweeper ubity, od góry wjechała parka, no to smoki właśnie wjeżdżają tutaj od dołu, od strony TH, żeby zasekurować właśnie blimpa razem z Wardenem. Blimp dorzucony właśnie po chwili, jak widzicie, pierwsza czy nawet druga fala budynków ubita zanim odpalony został Warden. W międzyczasie już król rozwalił murek, ładnie wyczyścił tam sektor z czempionką i z królową. Dorzucone klony, tak jak mówiłem, zobaczcie, ile balony zrobiły. Powyciągały ładnie pułapki, poobijały wszystko dookoła TH. Tutaj ładnie Freeze wszedł na orła, żeby właśnie nie zdążył kolejnej serii wystrzelić. Overgrowth na tyły, żeby właśnie zabezpieczyć te smoki, które tutaj jeszcze zostały wstrzymane przez Ice Golema.
Tak, troszeczkę jakby wyprzedzając, dlatego warto zawsze jakby interesować tym, co się dzieje właśnie w ataku, żeby móc przewidzieć ten ruch, gdzie będzie ciężej, gdzie te smoki mogą ugrząść, tak jak właśnie u mnie ugrzęzły w środku, dlatego ten overgrowth zaraz poleciał właśnie na tyły, na air defense'a z lewej strony, żeby zapobiec tam no tak naprawdę pogromu tych smoków, tak? Przez to właśnie one miały i czas, i mogły sobie odetchnąć na wyczyszczenie tego. I po raz kolejny z dużym zapasem atak zrobiony. Bardzo szybki atak. Z reguły takie ataki smokami mieszczą się w okolicach minuty 30 do 2 minut, ewentualnie troszeczkę ponad, jeżeli faktycznie gdzieś zostanie mało tego wojska, a baza będzie dość szeroka. Także myślę, że co dosyć prosto, łatwo i szybko się udało to pokazać. No i mam nadzieję, że co, będziecie się uczyć, będziecie się rozwijać i będziecie coraz lepszymi atakującymi, nawet na wysokim poziomie, jakim już jest TH14, jakby nie patrzeć. Tyle ode mnie. Jeżeli oczywiście film się podobał, to łapka w górę mile widziana, subik również, żeby nie przegapić innych przyszłych filmów. Lecimy po 5000, bo to jest mój cel, dzięki czemu będę mógł zostać oficjalnym content creatorem Supercella, także będzie to, myślę, z korzyścią dla nas wszystkich. No i sekcja komentarzy też jest dla Was, bo możliwe, że o czymś zapomniałem, coś też było ważne, o czymś chcecie dopowiedzieć lub chcecie zostawić swoją opinię, bądź też przekazać informację, co następnego chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Ja się z Wami żegnam, miłego dnia Wam życzę, w zależności od pory, kiedy to oglądacie. Trzymajcie się, pozdrawiam i na razie.